Dla nas, dla ludzi żyjących w dwudziestym pierwszym wieku, ciężko jest znaleźć znaczenie, co to znaczy żyć w czyimś królestwie. Polska nie miała króla od tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego roku, czyli kupa czasu minęła już, kiedy w Polsce był ostatni król. W Ameryce króla nie było nigdy. Amerykanie wybierają nowego prezydenta co cztery lata. Pomyślcie, co by to było, gdyby prezydent był jak król. Całe życie, aż nie umrze. Gdyby w Polsce na przykład prezydent Komorowski zrobił się królem i panował aż do swojej śmierci. Mielibyśmy rewolucję na ulicach. Ale kiedyś było całkiem powszechnym to, że każdym państwem rządził król czy królowa. Jego poddani tak naprawdę musieli być posłuszni w każdej sprawie. W królestwach nie ma czegoś takiego jak prawo do wolności czy prawo do samostanowienia. Bo to, co król mówi, to jest święte. Jak król daje rozkaz, to z królewskim rozkazem się nie dyskutuje. A my, jako ludzie, którzy żyją w krajach demokratycznych, tak w Polsce, jak i tutaj w Stanach Zjednoczonych, bardzo sobie cenimy nasze prawo do wolności, nasze prawo do tego, by samemu decydować, co chcę robić i kiedy chcę robić i jak to chcę robić. Ciężko nam sobie wyobrazić, żeby jakiś król czy królowa nam dyktował, jak żyć w naszym życiu. A to właśnie znaczy być poddanym króla. Nasza wola podlega innej osobie. Tak naprawdę nasza wolna wola jest bardzo ograniczona. Bardzo więc niełatwe jest to święto Chrystusa Króla. Bardzo nam pod włos idzie, bo my bardzo sobie cenimy naszą wolność, nasze prawo do wolnych wyborów. I tak naprawdę to święto Chrystusa Króla ma bardzo polityczne korzenie, ma bardzo polityczne podłoże. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, w którym roku, czy w którym wieku to święto było po raz pierwszy ustanowione. Pierwszy wiek, piąty wiek, piętnasty, dziewiętnasty, dwunasty, dwudziesty pierwszy wiek. Ktoś ma jakieś pomysły? Kto może zgadnąć, w którym wieku było ustanowione to święto? Pani Ulu.
Ktoś ma jakiś pomysł? W dwudziestym wieku. To święto po raz pierwszy ustanowił papież Pius jedenasty w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym. Czyli jak na Kościół to bardzo nowe święto. W historii Kościoła tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty to tak jakby było wczoraj. To dopiero co się stało. To święto dopiero wymyślono czy ustanowiono kilka lat temu. A dlaczego? Z powodów politycznych. Pamiętajmy, co się dzieje w Italii w tamtym czasie. Pod koniec wieku dziewiętnastego Italia po raz pierwszy była zjednoczona. Włochy po raz pierwszy stały się jednym państwem. Do tamtego czasu nie było państwa Włochy, nie było państwa Italia. Były kilkanaście małych państewek, kilkanaście małych ksiąstw. Było Królestwo Sycylii, Królestwo Neapolu, Republika Wenecka, był Mediolan, Florencja miała swoje państwo. I oczywiście największe państwo na całym Półwyspie Włoskim to było państwo papieskie. Papież aż do końca dziewiętnastego wieku był również królem. Miał bardzo duże państwo na Półwyspie Włoskim, które mniej więcej byłoby tak jak dzisiaj połowa stanu Missouri. W tym państwie była papieska policja, papieskie wojsko, więzienia, sądy, poczta, tak dalej, tak dalej. Ale Garibaldi, bohater narodowy włoski, udało mu się zjednoczyć wszystkie te małe państewka, wszystkie te małe królestwa i księstwa w jedno państwo, które dziś nazywamy Włochami. Jednym z bocznych produktów tego zjednoczenia Włoch było zniszczenie państwa papieskiego. Papież stracił swoją koronę. Papież przestał być królem. Jednego dnia miał wielkie państwo, wielkie papieskie królestwo, a w poniedziałek się obudził i zostało mu tylko tyle. Kawałek podwórka na Watykanie. Z wielkiego papieskiego królestwa ostał mu się kilka hektarów ziemi.
Tak naprawdę Watykan jest dokładnie wielkości naszego kampusu parafialnego. Nasza parafia ma siedem arów, po angielsku się mówi, czyli tyle, co ma państwo watykańskie. Pomyślcie sobie, jak papież musiał się czuć. Jednego dnia był królem dużego państwa, a potem tylko tyle mu się ostało. Papieże od zjednoczenia Włoch bardzo są w silnej opozycji do republiki, do demokracji włoskiej. Papieże od tamtego czasu wciąż nie mogą się pogodzić z tym, że stracili swoje królestwo. Dlatego jednym z pierwszych kroków papieskich po zjednoczeniu Włoch było zwołanie Soboru Watykańskiego Pierwszego. Na Soborze Watykańskim Pierwszym papież chciał sobie jakoś zrekompensować to, co się stało. Stracił koronę, stracił dochody, stracił władzę świecką, więc przeforsował swoją agendę i został ogłoszony nowy dogmat. Dogmat o papieskiej nieomylności. Papież postanowił, że skoro teraz nie ma już królestwa, to przynajmniej będzie nieomylny. A potem, kilkadziesiąt lat później, na początku dwudziestego wieku, kolejny papież Pius jedenasty wymyślił, że warto zrobić święto Chrystusa Króla, żeby przypomnieć wszystkim katolikom, że to nie demokracja jest najważniejsza, ale królestwo, że papież jest następcą króla, że królestwo i monarchia jest wybranym systemem w Kościele katolickim. Widzimy więc, że to święto ma z religią niewiele wspólnego. Święto Chrystusa Króla jest najlepszym przykładem, do czego prowadzi polityka razem z religią. Ale myślę, że z tej politycznej historii mogą też dla nas płynąć pewne pozytywne wnioski. Chodzi mi zwłaszcza o to, że poddani królestwa nie mają dużej wolności, że wolność ich wyboru jest bardzo ograniczona. Jeżeli chcemy być szczerzy sami z sobą, to musimy przyjąć w pokorze to, że i nasza wolność też jest ograniczona, że dużo wyborów zostało dokonane za nas, że najważniejsze rzeczy w naszym życiu tak naprawdę nie podlegają naszemu wolnemu wyborowi. Pomyślmy, czy mogliśmy wybrać kolor naszej skóry? Czy ktoś z was wybrał, że chce być białym człowiekiem? Nie. Czy ktoś z was wybrał, że jest mężczyzną czy kobietą?
Też nie. To są bardzo ważne rzeczy. Nasza płeć, nasza rasa identyfikuje nas na całe nasze życie. A my tego nie wybraliśmy. Co więcej, czy ktoś z nas wybrał naszą orientację seksualną? Też nie. Po prostu się obudziliśmy i odkryliśmy, że jesteśmy albo heteroseksualni, albo homoseksualni. Czy ktoś z nas wybrał naszą, nasz język ojczysty? Czy wasza mama pytała się was, gdy byliście mali, kochane dziecko, czy chciałbyś mówić po polsku, po angielsku, po hiszpańsku czy po chińsku? Nie. Nikt się mnie nie pytał, w jakim języku mam mówić. I przez to teraz mam taki bardzo ciężki polski akcent, gdy mówię po angielsku. Bo nikt się mnie nie zapytał, czy bym nie wolał mówić po angielsku od dziecka. Nie miałem możliwości wyboru własnego języka. Nie miałem możliwości wyboru własnej płci, własnej rasy. Nikt się z nas nie pytał, kiedy chcielibyśmy się urodzić, prawda? Nie mieliśmy na to żadnego wpływu. Nie mamy również wpływu na datę naszej śmierci. Zobaczcie, jak bardzo dużo ważnych rzeczy jest poza naszym wyborem. Te sprawy nie podlegają naszej woli ani trochę. Nasza płeć, nasza orientacja, nasz kolor skóry, nasz język, nasze obywatelstwo pierwsze, to wszystko było nam narzucone z góry. Nic z tego nie wybraliśmy. Czyli musimy dzisiaj zrozumieć, że są rzeczy, na które w naszym życiu nie mamy dużego wpływu. Z drugiej strony istnieją też rzeczy, które możemy wybrać. Istnieją rzeczy, na które mamy wielki wpływ. I to na podstawie tych rzeczy, mówi Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii, będziemy osądzani. Święty Mateusz w tym tekście dzisiejszej Ewangelii mówi o sądzie ostatecznym. I zauważcie, że Jezus nie oddziela chłopacy na prawo, dziewczynki na lewo. Albo Polacy na lewo, Amerykanie na prawo. Albo geje tu, a heterycy tam. Albo ci, co mówią po angielsku tutaj, a ci, co po hiszpańsku tam.
Pan Jezus nie oddziela na podstawie tego, czego nie wybraliśmy, tylko na podstawie tego, jakich dokonaliśmy wyborów. Mówi tak: byłem głodny, a Ty zdecydowałeś się, żeby mi podać coś do jedzenia. Byłem spragniony, a Ty wybrałaś sama wolnie, żeby podać mi szklankę z wodą. Byłem przybyszem, byłem imigrantem, a Ty przyjęłaś mnie do swojego domu. Byłem nagi, byłem zimny, a Ty dałaś mi coś do ubrania, dałaś mi ciepły koc. Byłem w więzieniu czy w szpitalu, a Ty przyszedłeś mnie odwiedzić. To są nasze wolne wybory. W tym zakresie mamy sto procent wolności. Możemy dokonywać wolnych wyborów. I na podstawie tych wolnych wyborów będziemy osądzani. Nie na podstawie tego, jakim mówimy językiem, czy jaka jest nasza płeć, czy jaki jest kolor naszej skóry, tylko na podstawie naszych wolnych wyborów. Czy wybraliśmy, czy zdecydowaliśmy się widzieć twarz Jezusa w tych, którzy są głodni, w tych, którzy są spragnieni, w tych, którym jest zimno, którzy są bezdomni, w przybyszach i w imigrantach. To podlega w stu procentach naszej woli. My o tym decydujemy, czy komuś pomóc, czy komuś nie pomóc. I na podstawie tych wolnych wyborów będziemy osądzani przez Chrystusa, który jest naszym Królem. Amen.